Stan wojenny zastał moją rodzinę w Szwecji, w drodze do Polski, gdzie mieliśmy spędzać Boże Narodzenie. To były bardzo trudne chwile dla mojej rodziny. Pamiętam moją mamę, która siedzi na sofie z gazetą, ze łzami w oczach i czyta o tym, że właśnie wybuchł stan wojenny. Nie mogliśmy spotkać się z najbliższymi, nie mogliśmy wrócić do Polski. Moi rodzice dali mi w prezencie coś, co zostało przekazane z Polski. To taka koszulka. Ja tę koszulkę jako kilkuletnia dziewczynka nosiłam bardzo dumnie. Kolorowa koszulka jasno-żółta z czerwonym napisem element antysocjalistyczny. Nosiłam w kraju demokratycznym, w kraju, gdzie panowała wolność. Wolność słowa, wolność poglądów. Ja, dziewczynka zza żelaznej kurtyny. Fundację Batorego warto wspierać z takich podstawowych powodów, że jest to fundacja, która dba o to, żeby wszystkie zasady demokracji były przestrzegane. Jest to fundacja, która patrzy na ręce tym, którym należy patrzeć na ręce. Po prostu dbają o to, żebyśmy się wszyscy tutaj w Polsce czuli dobrze, bezpiecznie i żebyśmy mogli po prostu albo aż godnie żyć. Dlatego wspieraj z nami demokrację i równe prawa w Polsce. Przekaż 1,5% podatku Fundacji Batorego.